Wilkołak w świecie lochów i smoków staje się bohaterem jednej z najbardziej rozpoznawalnych form likantropii. Przekleństwa, które potrafi zmienić zarówno charakter, jak i ciało graczy oraz postaci niezależnych. W D&D wilkołaki to istoty, które często odgrywają kluczową rolę, balansując między tragedią a potęgą, między utratą kontroli a niebezpiecznym, kuszącym darem, który noszą w sobie. W klasycznej wizji gry wilkołak jest humanoidem dotkniętym likantropią, chorobą lub błogosławieństwem, zależy kogo zapytać, który daje mu zdolność przemiany wilka lub formę pomiędzy człowiekiem a bestią. Ta metamorfoza nie jest jedynie fizyczna, odbija się ona bowiem w sercu i myśli dotkniętego klątwą, która stopniowo go pożera. Jedną z najbardziej interesujących cech wilkołaka w D&D jest sposób, w jaki likantropia przenosi się między ludźmi. Wystarczy jedno ugryzienie lub jedna rana zadana przez wilkołaka, aby w ciele ofiary zaszczepić nową dziką naturę. Ten motyw zaczerpnięty z legend ludowych w D&D staje się wejściem do tworzenia dramatycznych historii o rycerzu, który ukrywa swoje przekleństwo przed drużyną, o baronie, który pragnie szerzyć likantropię wśród poddanych, aby stworzyć armię wiernych bestii, o poszukiwaczu przygód, który musi decydować, czy zachować dar siły, czy wyrzec się go w imię wolności. W świecie gry wilkołak jest częścią większej rodziny likantropów. W jednym zakątku Faerunu możesz spotkać wilkołaka, w innym tygrysołaka, szczurołaka lub niedźwiedziołaka, ale to właśnie wilkołak jest archetypem, matrycą, od której cała koncepcja likantropii bierze swój początek. Nic więc dziwnego, że wilkołaki są jednymi z najczęściej wykorzystywanych stworzeń w kampaniach D&D. Łączą w sobie grozę z tragiczną szlachetnością oraz pierwotnym instynktem bestii, a ich wątek potrafi zmienić zwykłą przygodę w emocjonalny dramat. Ciekawą rolę wilkołaki odgrywają także w module Ravenloft, gotyckim mrocznym świecie, który słynie z grozy i moralnych wyborów. W Barovii, krainie Lorda Strahda, wilkołaki tworzą zorganizowane watachy, społeczne struktury pełne skomplikowanej polityki. To tam staje się ona narzędziem przetrwania siły i władzy. W wielu baroniach wilkołaki polują na ludzi, lecz równie często polują na siebie nawzajem, prowadząc nieustanne walki o dominację. Watachy takie potrafią prowadzić prawdziwe wojny w cieniu drzew, a ich przywódcy są równie niebezpieczni jak najpotężniejsi czarnoksiężnicy. W D&D wilkołak ma też swój wymiar metafizyczny, szczególnie w kontekście relacji z bogami. W niektórych światach wilkołaki czczą zwierzęcych półbogów, duchy lasu lub potężne, pradawne totemy reprezentujące siłę natury. Pozdrawiamy Malara. W innych są przeklęte przez istoty demoniczne albo księżycowe byty, które pragną infekować ludzi, by szerzyć chaos. Wszystko zależy od edycji, kampanii i stylu gry, ale jedno pozostaje wspólne. Wilkołak niemal zawsze stoi na granicy dwóch światów, świata ludzi i świata bestii. I zawsze pozostaje pytanie, która strona jego natury wygra.